Dzień dobry, Magdalena Rotuska-Korbel. Witam we wtorek, dwudziestego czwartego kwietnia. Zapraszam Państwa na Teledziennik. Około osiemset tysięcy ryb trafi do dolnośląskich rzek. To kolejny etap akcji prowadzonej od dwa tysiące siódmego roku przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu oraz Polski Związek Wędkarzy Oddział Wałbrzych. Do sześciu dolnośląskich rzek wypuszczone zostaną w tym roku pstrągi potokowe. Niestety populacja tego gatunku jest coraz mniejsza. Najczęstszymi powodami ginięcia pstrąga potokowego jest susza i niski stan wód, a także kłusownictwo i zanieczyszczenie. Dlatego Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu wspiera zarybianie dolnośląskich rzek.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu wspiera finansowo akcję zarybiania pstrąga potokowego. No, pstrąg wiadomo gdzieś tam zanika miejscowo, ponieważ różnego rodzaju i kłusownictwo, i, i inwestycje z zakresu gospodarki, nazwijmy to wodnej, hydrologicznej, w jakiś sposób powodują niszczenie dna rzek, brzegów rzek, gdzie one mają swoje siedliska. I Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu zdecydował się po raz kolejny, bo, bo to już trwa jedenaście lat, kiedy Wojewódzki Fundusz wspiera tą akcję, przeznaczyć środki finansowe w tym roku w kwocie dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych cała akcja, natomiast sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych fundusz wspiera. Od jedenastu lat no, kwota już się nazbierała, około miliona złotych wsparcia dla, dla Polskiego Związku Wędkarskiego, dla, dla, dla całej tej akcji. Myślę, że jest to z korzyścią dla środowiska jak najbardziej.
Panie prezesie, ile ton ryby trafi dzisiaj do rzeki?
Półtora tony dokładnie.
To ile to będzie w ilościach? To jesteśmy w stanie to oszacować?
osiemset tysięcy sztuk dwuletniego pstrąga, reszta na rybek mniejszy.
Zanim dwuletnie ryby trafią do rzek, trzeba je najpierw wyhodować.
Praca jest ciężka, ale i bardzo też przyjemna, bo to jest obcowanie z naturą, z przyrodą, z rybą. Znajdujemy się, ośrodek mój się znajduje na terenie Kotliny Kłodzkiej. Kotlina Kłodzka jest zwana Znana jako kat-, kraina pstrąga i lipienia. Dlatego między innymi robimy takie coroczne akcje zarybienia pstrągiem naszych potoków. W moim ośrodku produkuję dla potrzeb oś-, dla, dla potrzeb Polskiego Związku Wędkarskiego w Wałbrzychu, który zarządza tymi wodami, około sześciu ton pstrąga tak zwanego dwulatka w drugim roku życia. Jest to ryba wielkości około trzydziestu do pięćdziesięciu gram oraz sześćset tysięcy tak zwanego wylęgu żerującego. Jest to ryba, która się wylęgła, wagę ma około zero przecinek dwa do zero przecinek trzy grama i tymi rybami też są zarybiane potoki, w szczególności te małe, ze względu na to, że, e, szkody spo-, poczynione przez, powiedzmy, człowieka w naturze spowodowały, że no, pstrągi mają mało tarlisk. Żebyśmy mi-, mogli się cieszyć tym pstrągiem, który no, słynie, powiedzmy, Kotlina Kłodzka i każdemu kojarzy się, powiedzmy, rzeki górskie z pstrągiem, no to trzeba po prostu pomóc tej naturze i je zarybić. Dlatego robimy takie coroczne akcje zarybienia, powiedzmy, rzek górskich w Kotlinie Kłodzkiej.
Zarybiane rzeki to Ścinawka, Nysa Kłodzka, Bystrzyca, Biała Lądecka, Szybka i Dzika Orlica. Pstrąg potokowy potrzebuje do życia czystej i chłodnej wody, szybkiego prądu i dna pokrytego kamieniami i żwirem.
To jest, są nasze coroczne działania. One wynikają z umów zawartych na obwody rybackie, bo wody górskie są w obwodach rybackich i w tychże umowach są określone ilości, gatunek odpowiednich ryb i to musimy realizować. Nierealizowanie tych przedsięwzięć skutkuje zerwaniem umowy i wyznaczeniem innego dzierżawcy tych wód. Do tych wód wpuszczamy przede wszystkim materiał zarybieniowy w postaci lipienia narybku jesiennego, pstrąga, wylęgu pstrąga i dwulatka pstrąga. Tego ostatniego, czyli dwulatka pstrąga, wpuszczamy sześć ton do wód górskich. Wpuszczamy również narybek brzany. Te wody górskie dzielimy na, na takie wody, woda lipienia i pstrąga, później jest poniżej pstrąga potokowego, no później jest kraina brzany, no i już tam całkiem na, w tych niższych partiach tych cieków, gdzie już nie są wodami górskimi, tam, sta, tam już jest dominacja krainy leszcza, płoci i innych ryb pośrednich. Więc w skali, w skali roku zakupujemy materiał zarybieniowy w granicach sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Znaczna część to środki wydatkowane na zakup materiału zarybieniowego do wód górskich. Nasz okręg zrzesza jedenaście, w granicach jedenaście i pół tysiąca członków.
To nie, nie zawsze zabezpiecza właściwą kondycję ekonomiczną okręgu. W związku z tym ten rok był troszkę innym dla wędkarzy, bo musieliśmy zmienić warunki przyznawania ulg w opłatach wędkarskich. Po prostu było to podyktowane potrzebą ściśle natury ekonomicznej. Jeżeli mówimy o wodach górskich, więc to są szczególne wody. Szczególne wody, tutaj są zupełnie inne metody wędkowania. Nie możemy tutaj łowić wędkami z przynętą naturalną. Musimy tutaj stosować przynęty sztuczne, bądź też tak zwane muchy. Mamy największy problem z ochroną tych wód przed szkodnikami typu wydra, kormorany, czapla siwa, czapla biała. Z naszych szacunków wynika, że około kilku ton tych ryb pochłaniają właśnie te drapieżniki. Jest to dla nas wielkie utrapienie, ale w związku z tym, że realizujemy program Odra dwa tysiące i przepisy unijne w zakresie ochrony środowiska naturalnego no, nie pozwalają na, nam na podjęcie skutecznej walki z tymi szkodnikami. Chciałbym jeszcze powiedzieć tak, że nie osiągnęlibyśmy tych wyników, które tutaj mamy, bez pomocy właśnie kierownictwa Wojewódzkiego Ośrodka Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Otrzymujemy od państwa pieniążki na zakup materiału zarybieniowego. Za to chciałbym serdecznie podziękować kierownictwu i myślę, że w przyszłości również możemy na takie wsparcie materialne liczyć.
Dzisiaj specjalistycznym samochodem Polskiego Związku Wędkarskiego do rzeki trafi półtora tony pstrąga potokowego.
Tak, mamy specjalistyczny samochód, zakupiliśmy go z naszych oczywiście składek. Ten samochód jest naprawdę wysoce specjalistycznym pojazdem, nie pozwala na straty w przewożonym materiale zarybieniowym. Nie ma po prostu żadnych strat. Jest dla nas bardzo pomocnym pojazdem. To była tylko część. Dzisiejsze nasze zarybienie to jest jedna mała część tego zarybienia, które realizujemy zarówno jesienią, jak i też w okresie tym wczesnowiosennym. Te zarybienia są po prostu tak dzielone w skali roku na jesienne zarybienie na i wczesnowiosenne. Ten gatunek ryby po prostu musimy w, realizować, kiedy temperatury wody są zdecydowanie niskie.
Od dwa tysiące siódmego roku do dolnośląskich rzek dzięki zarybianiu trafiło już dziewięć milionów pstrągów potokowych oraz węgorzy, sandaczy, sumów, linów, karasi, jazi, boleni, linów, lipieni, świnek i brzan.
Ochrona środowiska, ochrona powietrza i atmosfery to jest jeden z głównych priorytetów obecnego rządu, czyli rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego. I rzeczywiście e, przygotowane są ogromne sumy pieniędzy. E, tutaj deklaracje ze strony rządu padały o wysokości trzydziestu miliardów złotych na najbliższe dziesięć lat w celu poprawy powietrza w Polsce, poprawy atmosfery, więc rzeczywiście te środki będą płynęły.
Przyjedzie do Głuszycy już pod koniec kwietnia prezes Narodowego Funduszu i będzie prezentował właśnie tam na spotkaniu z samorządowcami, nie tylko, bo ma być również biskup, to wszystko, te wszystkie programy, które mają być wcielone w życie już niebawem, a dotyczące właśnie ochrony środowiska.
Tak, tym głównym programem jest program Smog Stop, czyli program takiej kompleksowej termomodernizacji budynków mieszkalnych dla osób fizycznych. Rzeczywiście taki program pilotażowy już niedługo się zacznie. Program, który obejmował będzie pierwsze trzydzieści trzy miasta w Polsce, miasta, które są najbardziej zanieczyszczone według standardów Światowej Organizacji Zdrowia. Tutaj takim też pilotażowym miastem jest Skawina i po realizacji tego programu zostaną określone koszty na całą Polskę i wtedy rzeczywiście ten duży program, taki termomodernizacyjny, ruszy.
W nawiązaniu do długoletniej tradycji Święta Lasu w całej Polsce odbywa się akcja Tysiąc drzew na minutę. Hasło Tysiąc drzew na minutę wynika z prostego przeliczenia. Lasy państwowe co roku sadzą pięćset milionów nowych drzew. Gdy podzielimy pięćset milionów drzew na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, następnie na dwadzieścia cztery godziny i w końcu na sześćdziesiąt minut, otrzymamy liczbę dziewięćset pięćdziesiąt jeden. Tyle drzew mniej więcej lasy państwowe sadzą na minutę. Właśnie pod takim hasłem siedemnastego kwietnia na terenie Lasów Państwowych Nadleśnictwa Świdnica w Leśnictwie Gilów młodzież ze Szkoły Podstawowej z oddziałami integracyjnymi numer pięć z Dzierżoniowa oraz ze Szkoły Podstawowej Społecznej z Gilowa sadziła dwuletnie sadzonki dębów.
Początki były takie trudne. Wszystkie te dzieci sadzą las po raz pierwszy, także no głębokość tutaj dołka, ułożenie korzeni jest to dosyć istotna sprawa, ale widzę, że już coraz lepiej im idzie. Tutaj mamy nas, będzie nasadzenie modrzewia, trochę tam głębiej będzie jodła i tu fragment tego dęba. A cała powierzchnia to jest powierzchnia klęskowa. Tu kiedyś w zeszłym roku jeszcze była kępa świerka, która no niestety wyschła. Resztę do, dokończył kornik.
Sadzimy dęby dwuletnie.
A ile tych sadzonek zamierzacie w ogóle dzisiaj posadzić?
Dużo.
Około sześciu tysięcy?
Każda para ma pięćdziesiąt.
Może? Każda para ma z pięćdziesiąt, no to może dużo.
Co jest takiego najcięższego w tym sadzeniu?
Wykopanie dołka.
Cieszę się bardzo, że dziś udało nam się zorganizować tą wspólną akcję razem z uczniami i opiekunami ze szkoły podstawowej numer pięć w Dzierżoniowie i szkoły społecznej w Gilowie. To na pewno i, i rozrywka, i nowa nauka dla, dla tej młodzieży, a dla nas wymierny pożytek w tym, że faktycznie zasadzimy sporo, sporo lasu. Cieszę się bardzo, mam nadzieję, że te akcje będą wspólnie kontynuowane. Wiosna to najlepszy okres. No, tych sadzeń jest dużo i na terenie nadleśnictwa mamy kilka lub nawet kilkanaście takich wspólnych, yy, yy, wspólnych akcji, gdzie, gdzie zachęcamy młodzież do, do takiego uczestnictwa w odnawianiu lasu. Mam nadzieję, że, że dzieci wyniosą z tego wiele nauki i będą mieć satysfakcję, że wsadzili swoje drzewo.
Po ciężkiej pracy był czas na wypoczynek. Nadleśnictwo Świdnica przygotowało dla uczniów ciepły poczęstunek.
Praca i nagrody. Ja tutaj bardzo serdecznie dziękuję również opiekunom, którzy zaangażowali się w organizację tego spotkania i pracownikom Nadleśnictwa Świdnica. No, musi być jakieś zwieńczenie tej ciężkiej pracy, a zazwyczaj ludzie jak świętowali, to ucztowali, więc tutaj to dzieciom też również fundujemy. Jesteśmy zadowoleni z tego, że właśnie tutaj w tych ciekawych lasach bardzo florystycznie możemy, możemy tutaj pokazać dzieciom, w jaki sposób odbudowujemy las, który akurat w tym przypadku cierpiał od gradacji kornika drukarza. W to miejsce już rośnie nowy las. W tamtym roku został usunięty posusz, a w tym roku już rośnie nowy las. To widać naszą pracę i to, że jak najszybciej dbamy o to, żeby odbudować drzewostany.
Co roku sadzonych jest coraz więcej drzew liściastych, dzięki czemu ich udział procentowy stale rośnie, a las to przecież nasze płuca. Grzegorz Grzyb został zwycięzcą czterdziestego szóstego rajdu Świdnickiego Krause. Nie miał sobie równych.
Mistrzowie Polski Filip Niwet, Kamil Heller. Filip, na sekundę poprosimy cię tutaj.
Samochód, proszę Państwa, do Ford Fiesta Proto i oczywiście numer jeden na drzwiach, mistrzowie Polski, zwycięzcy zeszłorocznego rajdu.
Filip, no były takie wcześniej niepokojące wieści, że nie będziemy cię oglądali podczas Mistrzostw Polski, ale z tego, co słyszę, wszystko się zmieniło.
Dzień dobry, witam wszystkich. Bardzo miło znowu być w Świdnicy.
Brawa, proszę Państwa! Rajdowi mistrzowie Polski!
No tutaj dzięki uprzejmości y, firmie TEDx, Sonax, Stec Rally Art jesteśmy na starcie Mistrzostw Polski, inauguracyjny wspaniały rajd, mój ulubiony asfaltowy. No co, cóż mogę powiedzieć, wspaniała pogoda, doskonała do kibicowania. Zapraszamy serdecznie wszystkich na odcinki, a my obiecujemy, że tanio skóry nie przedamy przed tymi R pięć i pokażemy, że polska myśl techniczna też jest dobra. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Filipowi. Filip obiecał, że wystartuje w pełnym cyklu tegorocznych rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, a więc będzie toczył na pewno zaciekłe pojedynki z całą polską czołówką. No jest, ostatecznie szlachectwo zobowiązuje, to jest, to są przecież mistrzowie Polski.
A przed nami, proszę Państwa, Grzegorz Grzyb i Robert Kundla. Skoda Fabia R pięć, proszę Państwa, to załoga również bardzo szybka, ale to bardzo, ale to bardzo skuteczna. Zawodnicy, którzy startują w pierwszej rundzie rajdowej samochodowych Mistrzostw Polski.
Proszę Państwa, Grzegorz Grzyb wygrał dwukrotnie rajd Świdnicki, wygrał ten rajd w latach dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty, wygrał również ten rajd z Robertem Hundlą, no i ma na pewno apetyt na trzeci sukces.
Duże brawa, proszę Państwa, dla tej załogi. Grześku, kochasz Świdnicę, kochasz ten rajd.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście ja zawsze powtarzałem wielokrotnie, że Świdnica to jest dla mnie taki drugi dom. E, czuję się tutaj świetnie, te okolice są fantastyczne, drogi, odcinki specjalne. E, no także w tym roku nie mam planu startowania w Mistrzostwach Polski, no ale nie mogłem sobie odmówić, jeżeli był chociaż kropla nadziei, że mogę się tutaj pojawić. Zrobiliśmy wszystko, aby móc w tym rajdzie wystartować. Także bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. E, promujemy przy okazji bardzo fajną inicjatywę Akcję Senior, do której bardzo gorąco Państwa namawiam, abyście się do tego również przyłączyli. E, I cóż, no, życzę wszystkim załogom, organizatorom udanego rajdu. Mam nadzieję, że będziemy się tu świetnie bawić, że pogoda dopisze, jak widać na razie jest super. I do zobaczenia na mecie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I do zobaczenia, proszę Państwa. Brawa dla tej załogi.
Proszę Państwa, dodajmy od razu, że Grzegorz Grzyb przed tygodniem startował w rajdzie Preszow na Słowacji. Pojawił nam się dyrektor rajdu, prezes Automobil Klubu Sudeckiego Roman Grygianiec. Wielkie brawa dla prezesa. A Grzegorz Grzyb po zwycięstwie przed tygodniem w rajdzie Preszow na Słowacji, gdzie wygrał wszystkie odcinki specjalne, zdominował rywalizację, rusza na trasę czterdziestej szóstej edycji rajdu Świdnickiego Krause.
Było to trzecie zwycięstwo duetu Grzyb-Hundla w tym rajdzie, którzy poprzednio triumfowali w Świdnicy w latach dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym. Pecha mieli Filip Niwet i Kamil Heller, mistrzowie Polski i ubiegłoroczni triumfatorzy, którzy wycofali się z rywalizacji na skutek awarii samochodu na trzecim odcinku specjalnym. Po dwóch odcinkach liderem był Brzeziński, który na trzecim O S-ie stracił pierwszą pozycję na rzecz Zbigniewa Gabrysia.
Czwarta próba padła łupem Grzyba, który objął prowadzenie w rajdzie i nie oddał go już do końca. Grzyb wygrał także najwięcej odcinków specjalnych. Jeden odcinek, ostatni w rajdzie, wygrali Marczyk i Gospodarczyk, reprezentanci Skoda Motorsport Polska, którzy sięgnęli po R M F Max Trophy i zdobyli pięć punktów za zwycięstwo na próbie Power Stage. W klasie N zwyciężyli reprezentanci Subaru Poland Rally Team Marcin Słobodzian i Grzegorz Dachowski, Subaru Impreza S T I. A wśród samochodów napędzanych na jedną oś triumfowali Kacper Wróblewski i Jacek Spętany, Peugeot dwieście osiem V T I, którzy na pierwsze miejsce awansowali po ostatnim odcinku specjalnym. Dodatkowe punkty na O S-ie Power Stage wywalczyli Marczyk, Brzeziński, Grzyb, Gabryś i Jarosław Kołtun. W klasyfikacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski dwa tysiące osiemnaście prowadzi Grzyb przed Brzezińskim i Marczykiem. Na czwartym miejscu jest Gabryś, na piątym Tomasz Kasperczyk, a na szóstym Jarosław Kołtun. Rajd był świetnym rozpoczęciem sezonu rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Rozgrywany w bardzo korzystnych warunkach pogodowych, przyciągnął na odcinki specjalne wielu kibiców. Zapętlone próby pomogły zorganizować widowisko, jakiego już dawno w naszym regionie nie mieliśmy okazji podziwiać. To wszystko w dzisiejszym wydaniu Teledziennika. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia jutro.